Weirtan to organizacja czarodziejów mająca swą siedzibę w samej stolicy Watahy, Karhen Low. Słyszałeś o niej, drogi słuchaczu? Podejrzewam, że tak, bo któż by o niej nie słyszał? W końcu była to organizacja magów chroniąca zwykłych śmiertelników przed różnymi bestiami czyhającymi w puszczy, zdejmująca klątwy, badająca zaklęte przedmioty i wytwarzająca eliksiry. Pomimo iż była dobrze znana w całej Watasze, to paradoksalnie niewiele było o niej wiadomo. Magowie mieli swoje sekrety. Wszystko, co działo się za wysokimi murami Weirtan, było owiane tajemnicą. Nawet sam przywódca Watahy, Vladik, nie miał o niczym pojęcia. A to rodziło wiele teorii spiskowych. Od przeróżnych, mrocznych eksperymentów, poprzez chęć zdobycia władzy, aż po sterowanie samym Vladikiem. Stąd też, pomimo estymy, jaką cieszyli się czarodzieje, wielu obywateli Watahy stroniło od nich, śledząc podejrzliwie z boku ich poczynania. Sama procedura rekrutacji do Akademii była według wielu działaniem niedopuszczalnym. No cóż, trudno się dziwić takiej opinii. Ogólnie biorąc, rekrutacja sprowadzała się do tego, że czarodzieje najczęściej pojawiali się w jakimś mieście czy wsi i zabierali upatrzone z góry dziecko, nie przejmując się sprzeciwem ze strony jego rodziców. Później malec nie mógł utrzymywać kontaktu z rodziną, aż do momentu, gdy kończył akademię. Jako dorosły człowiek nadal był związany z Weirtan. Musiał pracować na rzecz tej organizacji i wykonywać polecenia swoich przełożonych, często wbrew swej woli. Nie mógł zmienić swojego życia, choćby nawet bardzo tego pragnął. Można więc rzec, że był więźniem Weirtan do końca życia. Taki właśnie los miał spotkać bohatera dzisiejszej opowieści. Wszystko zdarzyło się w niewielkiej wsi u podnóża góry, na której wznosiła się twierdza Karnville. Położenie wsi miało duże znaczenie, gdyż z uwagi na bliskość fortu nie była to jakaś odcięta od świata zapadła dziura zamieszkała przez zamkniętą społeczność. Mieszkańcy często miewali gości. Gospoda była więc wypełniona klientami po brzegi, zarówno za dnia, jak i w nocy.